Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj zagramy sobie w wow Tycoon. Jak widzicie, tam się spawnią takie nubki, z których wypadają głowy i za nie dostaje się kasę. Ale zanim przejdziemy do zagrania, to wbijajcie na naszą grę Roblox i zostawcie favorite oraz dołączcie na naszego Discorda, gdzie znajdziecie różne linki do gier, a także wiele więcej. Ok, musimy tutaj przejść i odebrać ufsy tak zwane. Zobaczcie, ile ich jest już tutaj. Ok, mam odebrane. To jest taki samouczek, mi się wydaje, na początku. Ok, deposit U F S into, ok, musimy tutaj je wszystkie opuścić. Ok, one się przerabiają w maszynce, zobaczcie, wypada, wypada U F. Dostajemy kasę na górze. Ok. Ok, tutaj możemy kupować kolejnych nubów. One dają nam więcej główek, zobaczcie. Ile ich lata. Ok, zobaczcie, ile ich teraz leci. Patrzcie, już trzy głowy naraz. Dobra, weźmy sobie kolejnego, kupmy od razu. Ok, mamy już czterech. Pozbierajmy to teraz. Ok, ok. Plus jeden, plus jeden, plus jeden. Cyk. Wrzucimy sobie je do maszynki od razu. Hmm. Ulepszymy sobie to. Plus jeden per tick. Teraz dostajemy po, po trzy, ok, bo się dwa razy ulepszyło. To jeszcze raz sobie ulepszmy. Ok, jeszcze raz możemy. Tu mamy plus dziesięć per tick. Tu mamy dwa razy faster, ale to już za robuxy. Ok, chyba się skończyły głowy. Dobra, pozbierajmy to. Cyk, cyk, cyk. Ok, ile ich mamy? trzydzieści dziewięć. Dobra, wrzućmy je do maszynki. Tutaj mamy jeszcze upgrade noobs jakiś. Zobaczmy, co to robi. Okej, ok, czyli sześć standard równa się jeden silver. I jeden silver daje siedem nam głów. Ok, czyli musimy mieć sześć. sześć zwykłych, żeby mieć jednego silvera. Dobra, to kupmy sobie jednego. Mamy dwa, cztery, pięć, jeszcze jednego. Zaraz zbieramy sobie na niego. Zbierajmy trochę tych główek. Czekajcie, czy tu można szybciej jakoś chodzić? Ok, jest sprint. Elegancko. Super. Dobra, wrzucimy do maszynki to. I teraz będziemy mieli na Max Nooba i kupimy sobie już, będziemy mieli wtedy sześć. I zrobimy sobie silvera wtedy. Ok, jeszcze trzy dolary. Ok, mamy. Cyk. No i mamy sześć noobów. No i dobra, możemy teraz... Yy, <clears throat> możemy teraz złączyć je. sześć y, zwykłych nobów daje nam jednego silvera. Więc bierzemy sobie upgrade. No i mamy silvera jednego. Ok, i tu można kolejnych sześć sobie kupić. To jest ciekawe. A co to jest takiego? Noob speed jeden razy, ok. Tutaj mamy statsy.
Tutaj za Robux, ale to drogie strasznie. Autokolektor jest fajny. Tylko dwa i pół, no nie wiem, nie wiem, czy chcę na to wydawać. Jak będziecie chcieli kolejne odcinki, to myślę, że kupię któryś z tych opcji. To się, <clears throat> bo to się wydaje całkiem fajne. Ok, co tutaj jest fajnego? Spend coins to chance a bonus, ok. Play. Aha, tu trzeba kasę mieć. No to nie mamy jeszcze kasy tyle. No dobra. Zobaczcie, teraz mamy takie srebrne głowy. To ciekawe. Cyk, cyk, cyk. Ok. Wrzucamy do maszynki. Instant sell tutaj jest. Tutaj add pięćdziesiąt noobs. A to za Robuxy wszystko. Hmm. Na razie nie będę tego kupował również. Ok, mamy dziewięćdziesiąt już. Next noob kosztuje sto osiem. Hmm, czy powinniśmy go kupić? Nie wiem, nie wiem. Ale na pewno weźmiemy sobie, dodamy do kolejnej maszynki. Kupmy sobie kolejnego nooba. Cyk, cyk, cyk. Świetnie. Wrzucamy do maszynki od razu. Ok. No jakoś to leci, jakoś leci to. Musimy poczekać na trochę główek, bo trochę za mało ich jest tu. Myślę, że jak tu zostanę, to się powinny zbierać wszystkie. Właśnie tak. Co tu jest jeszcze ciekawego? Jakiś nuke jest za Robuxy. A to na razie nie będziemy tego brać. Ok, zlatują kulki fajnie. Wrzućmy je wszystkie do maszynki, mamy siedemdziesiąt dwa. Ile kosztuje kolejny noob? sto dwadzieścia sześć, to weźmiemy sobie go. Ok, weszłem do tej wieży i zobaczyłem, że to jest taki prezent. I możemy to odbierać co jakiś czas, co, co sto parę sekund dostajemy nowego nooba, zobaczcie. I on jest za darmo normalnie i dostajemy go do naszego tajkunu. Także bardzo fajnie. Jak minie ten czas, to on się tam znowu pojawia, więc można go sobie odbierać paręnaście razy tak naprawdę. Dobra, ja nazbieram trochę kaski i widzimy się zaraz. Ok, udało mi się uzbierać kolejnych sześć normal noobów, więc możemy sobie je zupgrade'ować. I znowu sześć standard noobów, czyli tych zwykłych. To jeden silver, także upgrade'ujemy sobie. No i mamy już dwa silvery. Elegancko. Ok, jak widzicie na górze uzbierałem trochę kasy. I myślę, że możemy sobie przetestować tę maszynkę. Zobaczcie, tu mamy za siedemset dolarów. Możemy wylosować od jednego do pięciu noobów. Więc jakbyśmy pięć nam się udało trafić, to by było fajnie, także zakręćmy sobie. No i zobaczymy, ile dostaniemy. O nie. Najgorzej. Czemu tylko jeden? No dobra, niech będzie. Pozbierajmy te główki wszystkie. Okej. I wrzucimy, żeby się przerabiały.
Może sobie ulepszę trochę już. Ok, mamy teraz razy osiem. Ok, pozbieramy resztę. Ok, udało mi się uzbierać kolejnych sześć noobów. Także sobie zupgrade'ujmy ich. I już mamy trzy silvery, także bardzo fajnie. Przejdźmy sobie tutaj, jeszcze kupmy sobie normalnego. Ok, dwa się udało kupić, także fajnie. Tu sobie wrzucimy do maszynki. No i dobra, farmimy dalej. Ok, kupujemy właśnie szóstego nooba. Cyk. No i mamy sześć. No i lecimy go ulepszyć również. Cyk. No i mamy teraz cztery srebrne. Ok, kupujemy szóstego zwykłego nooba. Cyk. No i będziemy mieli teraz kolejnego silvera. Cyk. I z pięciu silverów zrobił się jeden gold. Zobaczcie, tak on wygląda. Elegancki. I on daje nam teraz czterdzieści ufsów. Także fajnie. Zbieramy to sobie. I cyk do maszynki. Ulepszyłem też maszynkę sobie. Ona daje nam teraz razy dziesięć. Także o wiele szybciej się przerabia. Ok, weźmy sobie te głowy. Tu mamy darmowego nooba jeszcze do odebrania. Także weźmiemy sobie. Ok, pozbierałem trochę. Pozbierajmy teraz wszystkie tutaj głowy. Wow, zobaczcie, mamy siedemset trzydzieści osiem. Ok, wrzucamy to do maszynki od razu. Ok, mamy jeden k kasy prawie. Zobaczmy, ile kosztuje ta maszynka teraz. jeden sześćdziesiąt siedem. Dobra, to pozbieramy sobie jeszcze na nią. No i myślę, że zakręcimy sobie jeszcze w tym odcinku. Ok, możemy odebrać sobie kolejnego nubka za darmo. Także bierzemy. Wrzucimy do maszynki jeszcze. Ok, mamy już jeden kropka trzy k. Także fajnie. Ulepszymy sobie trochę tą maszynkę, żeby szybciej robiła. To jeszcze zbiorę i lecimy, dodamy to do maszynki. Ok, zobaczmy, czy się nie zmieniła cena. jeden siedemdziesiąt dwa k, ok. Ok, pozbieramy sobie jeszcze tutaj. czterysta sześćdziesiąt dwa, wrzucamy do maszynki. I mamy dwa K kasy. Także wbijamy tu. No i co, kręcimy. Zobaczymy, czy uda się coś trafić fajnego. Ile wypadnie? Trzy nupsy, ok. Czy to się opłacało? No powiedzmy, tak na zero. Dobra, mamy trzy, pięć mamy. Jeszcze brakuje nam jednego do zrobienia silvera. Także wrzuc-, wrzucamy tutaj. Tutaj mamy jeszcze za darmo, także odbierzmy go sobie. Dobra, i możemy zrobić te silvera od razu. Także zróbmy to. Ok, mamy teraz silvera i goldzika. Tak to się prezentuje.
Dodamy do maszynki jeszcze, żeby się przerabiało. Zobaczcie w tym upgraderze, ile tu jest poziomów. Mamy Silver, Gold, Emerald, Ruby, Diamond, Neon jakiś, potem jest Rainbow, potem Rainbow Fire jeszcze, potem jest Demonic, Stormy i jeszcze na końcu Blizzard jakiś. Także nieźle. Ok, jak widzicie, nafarmiłem sporo kasy sobie oraz sporo tych nubków też postawiłem. Możemy sobie kupić sześć kolejnych, także kupimy sobie. Ok, mamy to. Zobaczcie, kupiło się dwanaście nobów nowych. Zobaczcie, ile ich jest. Także nieźle. Jeszcze kupimy sobie tutaj pojedynczych. Ok, i jeszcze to weźmiemy sobie. Patrzcie to. Jaka wieża. Także nieźle. Ok, kupmy sobie jeszcze jednego, widzę tutaj. Ok, przeróbmy sobie je teraz w upgraderze. No i zobaczymy, co tam wyjdzie ciekawego. Klikamy upgrade. I ok, mamy drugiego golda. Zobaczcie. Czyli mamy teraz dwa goldy i dwa, cztery, pięć normalnych nubków. Ok, zbieramy to wszystko. Ok, to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy gierka wam się podoba. Jeśli tak, to możemy przejść ten tycoon na sto procent i mieć same najlepsze te nuby. Wbijajcie także na naszą gierkę, zostawcie pod nią favorite. Lecimy tam po sześćset favorite. A także wbijajcie na naszego Discorda, gdzie możecie sobie z nami porozmawiać oraz popisać na temat gry oraz, oraz na inne tematy. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału oraz zostaw łapę, jeśli odcinek Ci się spodobał. Siemano!